Siemka ludziska, ja jestem Harry, pykamy sobie w Total War Rome dwa, kampania rzymska. I w poprzednim odcinku kosztowne porażka, trzy armie straciliśmy. Moi drodzy. E, pójdziemy sobie może gdzieś tu.
That is impossible.
No, za turę.
Disembarking now.
A nie, bo tutaj mamy ten, dobra.
Let them cower before Rome!
Bo tutaj też chyba nie pójdzie sobie. E, tutaj mamy tych.
Fleet reporting.
Tutaj się robi kolejna armia, moi drodzy.
We hunger for battle.
Tutaj już jest jedna armia.
Ready for orders.
Więc może tych sobie zostawimy tutaj, żeby e, sami im coś nie odwaliło.
The ship cannot go there.
E, mamy dwie armie, tutaj jest trzecia się robi.
We hunger for battle.
E, Okej, co nam to da? Tutaj mamy dział jazdy walczących. Weterynarz. Może weterynarz dla koni zrobimy? A nie możemy, dobra. Musimy mieć to. To za turę zrobimy. E, za ten czas zrobimy sobie e, tak.
Ready for orders.
A czekajcie, ej. Ile jeszcze możemy mieć tutaj? Jeszcze dwie, ale nie mamy już tylu generałów, kurwa.
Ready for battle. I want hourly patrols.
E, tutaj. Zostało, zrobimy sobie tak. Weźmiemy sobie na razie e, tak, dwa oddziały konnych.
Are you ready to serve Rome?
Cztery tych i trzech tych. Takie małe tutaj. Coś. Chyba bym się miał tutaj teraz tak.
Ready for orders.
Ee, tutaj, wiecie, pod siebie zrobić, to trzeba to ogarnąć. Tutaj nic. Wiecie, musimy zrobić, musimy... O. Tutaj to musimy zrobić. Zobaczyć, czy tutaj... E, e, i to. Okej, e, tutaj. Nic tu. E, tu. Aleksandria nic. E, tu mamy to. A i tu już nie możemy, dobra. Więc leci, <clears throat> lecimy tutaj. E, moi drodzy. E, klikamy kolejną turę i zobaczymy, co się wydarzy. E, tutaj teraz już wiem, żeby jakoś to sobie ogarnąć. E, tutaj widzicie dwie bitwy. E, zwerbujemy sobie, kurde, tutaj dwie kolejne. Jeszcze tą dokończymy tamtą. Moi drodzy. E, zrobimy tak, żeby tam weszli dwie armie jednocześnie, tak? Albo nawet trzy. E, tu, moi drodzy, bo wtedy jakoś to się ogarnie tutaj. W miarę. Dobra, o, dobra, oni tam... Teraz oni wkraczają do akcji.
Bo oni wiadomo atakowali nas kilkoma armiami, tak? A my tylko jedną mało doświadczoną, tak? Mamy teraz też mało doświadczone. No ale jakoś to się poradzi tutaj. Dobrze, oni chyba nic nie zrobili, opracowano technologię, dobrze. Otrzymujesz misję, okej. Tutaj jest, no widzicie, mało doświadczonych mamy.
We hunger for battle.
Tutaj może ta konnica, ale to... Ta konnica mało co tutaj ee, zrobi. Moi drodzy.
Ready for orders.
Tych damy też tutaj.
At your... You have further orders?
Czy możemy jeszcze? Możemy tutaj. Weźmiemy sobie może jeszcze jednego tego.
Come, fight for Rome!
Eee, I dwóch tych i może dwóch, a już nie, i jednego konnego, dobra. Okej, tutaj się rekrutują.
Your orders?
Znaczy, może można inaczej to ująć, że
Making for port. We hunger for battle.
ee, no te uzupełniają te straty.
March!
O, tak to można nazwać. Żeby nie było. Weźmiemy tak. Okej. Można tak to zrobić.
Ready for battle.
Wiem, że teraz strasznie dużo idzie na armię.
Come, fight for Rome!
Okej. Tutaj, tą armię zostawimy sobie tutaj, e, tutaj.
We hunger for battle.
Mógłbym tą tam podesłać, no ale no. E, musimy coś tu mieć. O, tu możemy. Okej. Co ja, co, ja coś chciałem tutaj zrobić, tak? Wiem, że coś z koniami właśnie miało być, tylko teraz nie pamiętam gdzie. Tu nie. Eee, bo gdzieś stajnie byli. Eee, tutaj też nie. Tu nie. No patrzcie, nie tutaj. Nie tutaj, to może gdzieś tutaj, ej. Eee, o. A. Weterynarz, dobrze. A, bo to już się robiło, dobra. Co to jest? Zaawansowana taktyka jazdy. dziewiętnaście tur, moi drodzy. E, e, konstrukcję też mamy. Dioptria, ulepszona kanalizacja, tak? To nam może w następnych... Za dziewiętnaście tur, o. <laughs> Tu możemy coś zrobić. E, też weterynarza, ale po co jak mamy tutaj? Dobra. Kolejna tura, moi drodzy, i zobaczymy, co się zdarzy. Dobra, aha, ci, dobrze, niech tam stoją.
E, bo to mają... Się okazało, że to miasto, co tutaj jest, to jest jedyne miasto, które tak choćby jest ten, nie? Na, przy morzu, portowe od razu.
We come to you in strength, to speak words of strength.
Dobrze, niech ci będzie. E, traktat pokojowy tymczasowy, taki można powiedzieć. <coughs> Tutaj. Żeby siły nasze tutaj ogarnąć. E, I jak to się ogarniemy, to potem to jakoś to porobimy tutaj. E, tutaj.
Are you willing to carry out an attack?
No, tak, okej. I znowu wojna i tyle z tego było. <laughs> E, sorki synowie, ale tamci są... E, aha.
Yes.
Ziemianie. Przedsiębiorcy. Handel, okej, musi kwitnąć. Wszystko, no tak. Kurde, wszyscy niby tak ochoczo chcą z nimi walczyć, ale... Na razie kuźwa, o. Sam tutaj stoję, okej.
Commander? Make haste, men! We cannot pass here.
Dobra, mamy trzy armie. Dobra. E, I cenowie.
Ready for order.
Dawać.
Bear down on them!
No. Dobra, wyja- wyjazda za nimi. E, tutaj wiem, że nic nie zrobią, ale... E, tutaj mają kolejną flotę, tak? E, czy ci się już tutaj podreperowali? Nie.
Moving out!
Wyjdźcie tutaj. Ale jesteście przynajmniej doświadczeni ludzie. Więc w następnej turze... Ej, myszko. O. O, o, dziękuję. E, bardzo chciałbym to podbić. Z tymi nie ma wojny, ale z tymi się potem uporamy. Oni mają trzy miasta. Raz, dwa i trzy. Tutaj nie ma w ogóle, ale tutaj też nie ma się okazało, że nie ma, bo widzicie. Skarpa i te sprawy, ale będziemy mogli wyjść tutaj od razu. E, bum, cyk, cyk. E, faktycznie. Dobra, to nic, to
Ready for orders.
jedziemy kolejną turę. Moi drodzy. Mamy tutaj flotę zrobioną, więc nie mamy się aż tak co bać. Ale zobaczymy. Od razu trzema armiami idziemy w nich. Postaram sobie jakoś to ogarnąć. Najwyżej wczytamy i będzie tyle. No czekajcie, zobaczę sobie. Dobra, jeszcze mamy czas. Nie wiem, czy mi jakąkolwiek bitwę się uda zrobić. Więc najwyżej w następnym odcinku. Tutaj się już ten odcinek przygotujemy na... E, na... No, na najazd, tak? Pra... Perga, coś tam. Kuźwa, dużo tych tutaj, tych e, państw. Moi drodzy. Gdzie oni pitli? Dywersja, gdzie?
To są, aha, okej. Czekajcie, dobra, to ja tutaj tymi pojadę.
All hands to the oars!
Na tych. Bo tych mi szkoda tutaj, więc sobie gdzieś
Fleet reporting! Hard on the oars, you men!
e, bliżej staniemy, tak?
We hunger for battle. Going aboard. Commander, the way is blocked.
Okej.
That path is blocked. Put your backs into it, you men!
Commander, boarding.
Okej, mamy już
Ready for order. Your orders?
dwie armie i się tutaj nimi staniemy jakby co, tą flotą.
Moving out! That course is blocked.
Zawarto sojusz Ateny z tymi, spoczko. Raport budowy, dobrze, tutaj wybudowano dużo rzeczy. Mamy dużo rzeczy. Mamy bardzo mało tutaj, yy, moi drodzy, tego pożywienia. Więc jest lipa. No. Moi drodzy, bo by się e, przydało więcej tutaj tego. No wiecie, o co mi chodzi. Że je, je, jedzonko, żeby było większe. Bo to kurde się przyda jednak, tak? Okej. Kopalnie tutaj też nic. To też jeszcze Hiszpanię mamy. E, żywność chodzi, no. O, o, o. Tu. Tu nie ma takiego czegoś. Nie. Tutaj. Okej. Okej, dobra. Tu możemy to i tu to. Na razie żywność tutaj wszędzie e, sobie zrobimy. Okej. Dobra. E, wyspa. Okej. Tutaj też nic. E, tutaj w tych terenach jak, jak tu idzie wszystko? E, widzę, że tutaj tak bardziej. Okej. Tutaj też nic. Tak nic zbytnio. O. Dajcie to. Dobra, niech to tak będzie. Jeszcze tutaj nic. Dobra, no to jedziemy dalej, ludzie. Co to są za armie? Armenowie, dobra, bo to tutaj mamy wszystko. Więc jedziemy do e, kolejną turę, moi drodzy. Mm.
Ach. Więc... Czekajcie, ile mam minut? O, szesnaście. Znaczy wy będziecie mieli mniej, krótsze na pewno. E... Kto?
Only the greatest dare speak of.
Icenowie. Nie. Ja już mam przygotowaną armię na ciebie, Icenowie. Na was, i na was, Icenowie. Leży żal ciąży na twoich coś tam, coś tam. To kuźwa to już zaszło za daleko, ludzie. Za dużo armii z wami stra... Jakby nie miałem aż tak strat tych trzech armii, to jeszcze coś tam bym może coś tam zastanowił się, tak? Ale straciłem trzy armie e, tutaj. Tam jedną mi się, jedną ich armię udało mi się roz, rozproszyć, tak? Tylko jedną na trzy moje, tak? Splądruj osadę lub szlak handlowy, ok. Ukończono budowę, raporty. Ok.
It is an honor to serve Rome.
Tu, ty, tu.
Ready for order. For honor. Commander, on course.
Ok. E, tutaj chcę, żeby oni byli tutaj. Oni też, tak.
Steady as we go.
Tak, ale oni na tych będziemy musieli.
Ready for order. All hands to the oars.
Gdzieś tutaj, o.
Moving out. Your orders.
Ja się wolę tutaj gdzieś ustawić nimi, jakby co w razie W.
All hands to the oars. It is
E, tutaj tych.
and honor.
E, dziękuję za wyszkolenie mojej floty, ludzie. Okupacja, no które my tutaj się wzięło.
Yes. Steady as we
Ale tutaj przynajmniej wyszkoli mamy... E, flota nam się szkoli, tak?
Fleet reporting.
Wiadomo, będą coraz lepsi. Więc teraz mamy powiedzmy pieniążki, ale co to nam daje? Minus osiem, aż tyle, kurde, blaszka. No nie, no nie możemy tego szkolić tutaj. Dobra, na następna tura. Moi drodzy, e, zobaczymy, co nam czas pokaże, moi drodzy. Tak, tak. Mam nadzieję, że fajne rzeczy. Mam nadzieję, że Icenowie aż tak się nie rozpędzą tutaj. Teraz poczekamy na tamtych, które... Bo tam kuźwa wszyscy mi zagrodzili drogę tutaj teraz. Oni chyba czekają, aż im otworzę tutaj te wrota, tak? Że podbijemy te pierwsze miasto. Może się uda w końcu, może się uda, zobaczymy. <clears throat> Tutaj. E, oni chyba czekają, oni, oni chyba myślą, że pójdziemy jedną armią tylko. Pergamon, co wy tak długo robicie, halo? No. Kuźwa, zastygli. Okej. Zamieszki w stolicy.
Dobra.
Yes. That course isn't open to us. Ready for orders. Hard on the oars, you men!
Ready for orders.
Dobra.
All hands to the oars.
Yes. Your orders? Ready.
Okej.
All hands to the oars! Fleet reporting.
Okej.
Fleet reporting.
Dobra.
Your orders?
Okej.
Steady as we go.
Dobra, niech oni się tutaj leczą. Hmm. Już tu to mamy, nie? Eee. Okej. Okay. Padacie, że w stolicy się buntują, tak? Coś im... Coś im się tutaj nie podoba.
At your command.
Okej.
Ready for... To your duties, men.
Tak. Dwa oddziały powinny wystarczyć. Tutaj, żeby jakby co, żeby w stolicy przynajmniej coś było, tak? W pobliżu w razie W. Ateny nawet idą chyba. Nie gadaj, że Ateny idą na naszą wojnę, ty.
At your command.
Dobra. E, dobra, kolejna tura. Tutaj. Camulodunum. Camulodunum. Okej. Dobrze. Ah, dobra, kawusia wieczorem o siedemnastej trzydzieści. Dobra, bitwy nam się raczej nie uda. E, moi drodzy. Jeszcze ta tura i następna. E, Roxolanie. Pergamon. Pergamon. Węż. Oni zawsze na, najdłużej tutaj też. Okej, widzę, że są dwie armie. Coś się obudzili. <clears throat> Dywersja gdzie?
Commander?
Noż kurde, no.
Ready for battle!
Czekajcie, zamieszki w stolicy, zawarto sojusz. Okej. Dobra. Kurde, mam się tam uspokoić, a nie, ej.
We hunger for battle.
Dobra. To jakieś niepojęte, co? Halo, minus sześć żywności. I co ja mam tutaj zrobić, co?
Kurde, żywność chcę, a nie minusowe żywności, ej. To jest do żywności. Formuła. E. Dobra. Okej, zbudujemy drugie takie. Jakby co. Okej. Okej. Dobra. Okej, te mięso wszędzie. Tutaj nic. No co nam to daje? Coś do pożywienia to daje minusowe, to nie chcę. <clears throat> Dobra. Wszędzie gdzie się da, tak? E, jeśli... Jeśli się da. Okej. Dobra, tutaj nie ma. E, pokażcie, tutaj też nie. Okej, tutaj coś możemy. Okej. Dobra. Dobra, idziemy z koksem, ludzie. Musimy kilka tur wytrzymać, tak? Bo będzie kiepsko. Widzicie tą flotę, floty, ludzie? To potęga rzymska na razie. Nawet na, na połowa, można powiedzieć. Ah. Ah. Dobra. Nie. Dobra, akurat wjedziemy tam na, na Anglię, na teren Anglii. Znaczy na tereny Icenów. Co ci Icenowie robią? Mają ile już tam trzy armie, dobra. No dwie i pół, tak można powiedzieć. Więc mam nadzieję, że jakoś tam wjedziemy w nich. Bo zaś ci tutaj stoją w tyle. Nie, Pergamon. Okej, tamci gdzieś jadą. Rodos. Zaszczytna śmierć. Okej. Okej, okej. Co jest z tym Rzymem, ej?
Ready for battle.
Dawajcie mi. Tak.
Soldiering. It's a good life.
Bo...
Dobra, aż sam wolę mieć tutaj, żeby żadnych buntów nie było.
It is an honor to serve Rome. Ready for orders. Yes. Returning to shore. It is an disem. That course is blocked. Yes. Return. Our course is barred. That is a danger. The way ahead is blocked. It is an honor. That course isn't open to us.
Dobra. Dobra, a czy jak oni będą tak blisko siebie,
At your command.
to be, czy będzie dobrze? Bo to, o, to jest pytanie, nie?
Fleet reporting. Ready for orders.
A co mi to daje? Żywność, dobra. <clears throat> Niech ci będzie. Dobra. Tutaj też nic. A tu. Też to okej. Dobra. Dobra, je, jeszcze jedna tura. Tutaj. Ciek- mam pytanie tylko ciekawe, co oni zrobią. Bo coś czuję, że oni podejdą. Podejdą czy nie? Dobra, mam nadzieję, że nie. Dobra, nie podeszli. Jesteśmy uratowani, dobra. Ta decyzja będzie srogo kosztowała, ludzie. Bo teraz, jeśli oni teraz nie podejdą, nie podeszli, to kurde, już armie wszystkie u nas, znaczy tutaj na terenach. Wyśmienicie, tam chyba ktoś wszedł, nie? Ja, ja, ja jakiś wróg. Aktualizacja. Różnice kulturowe stanowią dylemat każdego władcy rozległych ziem. Istnieją jednak sposoby nakłonienia cudzoziemców do przyjęcia naszego zwierzchnictwa. Podporządkowy. To, e, raport strat w wyniku. Okej. Nie, dobra, już, już się zaczyna to naprawiać, dobrze. Tu. To jest to, nie? Tak. Delikatesy. Delikatesy. Tutaj też. Delikatesy. Okej. Tutaj też.
Dobra. Więc...
Ready for battle. Returning to shore. Your order. Moving out.
Dobra. Tu będziemy mogli wjechać tu.
All hands to the oar! Ready for orders.
Ci też gdzieś tutaj podpłyńcie.
Put your backs into it, you men.
E, tutaj.
At your command. Ready for battle.
No. Żeby w miarę trzech blisko siebie stali. Tutaj kto wjechał? O, Wilki Wojny, Konfederacja Germańska wjechała. I jeśli oni tutaj nie... Ile? Trochę wyczerpani. No ale no cóż. My się za ten czas zapiszemy. E, Rzym trzy. Dziękuję. E, mamy już tutaj dość sporo czasu, więc resztę zobaczycie w następnym odcinku, moi drodzy. Więc e, ja dziękuję za uwagę. W końcu się udało w ogóle też wejść na tereny e, Icenów trzema armiami, dwie floty. Dwiema, dwiema flotami zaatakujemy z tej strony i trzema armiami z tej strony, więc jak się uda, to w następnym odcinku będzie ogromna i to bardzo ogromna, ogromna bitwa o Samulodu, Samulodunum. Więc się szykujcie. A ja jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Jeśli się film spodobał, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem tam pod filmem, oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Ja dziękuję, jeszcze komentarz, a dam ci serducho. Ja dziękuję za uwagę i do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.